Witajcie, dzisiaj chciałem się zająć <clears throat> czymś ciekawym, a mianowicie coś, co mnie zafascynowało, a mianowicie pojemność akumulatorków A A A. Mam tutaj cztery akumulatorki różnych firm, które po prostu biją na głowę zachodnie czy japońskie rozwiązania. E, akumulatorek jiabao pięć tysięcy pięćset miliamperogodzin, akumulatorek maxcell trzy tysiące osiemset, e, akumulatorek abcell o pojemności e, trzy tysiące osiemset i akumulatorek prześwietnej firmy Star Power o pojemności cztery tysiące dziewięćset miliamperogodzin. Prawda, że <laughs> jakieś tam japońskie Eneloopy dwa tysiące wyglądają słabo. No to sprawdźmy w takim razie. Naładowaliśmy te akumulatorki taką oto ładowareczką fajną z wyświetlaczem. <clears throat> Naładowaliśmy je do pełna. No to zobaczmy, jaką mają pojemność. E, włóżmy je i spróbujemy je rozładować minimalnym prądem, czyli dwieście miliamperogodzin. E, Robimy po prostu ich rozładowanie i zobaczymy, ile one tak naprawdę mają pojemności. No to zaczynamy od abcell. Tak, włączamy, dajemy na rozładowanie, ustawiamy prąd rozładowania na sto miliamperów, <clears throat> żeby miały jakieś, że tak powiem, pozytywne szanse na wykonanie czegokolwiek. Następny akumulatorek, rozładowanie prądem stu miliamperów i kolejny. Nasze przepotężne jiabao. Tak, i, i wracamy do pierwszego, który z jakichś powodów dziwnie się zachowuje. Włączamy i patrzymy na efekty. Jak się rozładują, wracam do Was i zobaczymy, co z tego wyszło. No i mamy pierwsze wyniki. abcell i jiabao miały pojemność poniżej dwustu miliamperów, więc uznaliśmy, że one są uszkodzone. W tej chwili się ładują obie z innego kompletu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo dwieście miliamperów to jest dwadzieścia razy mniej niż mają napisane na opakowaniu. Natomiast jeśli chodzi o Maxcella i Star Power, maxcell, teoretyczna jego pojemność jest dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery miliamperogodziny. Natomiast jeśli chodzi o Star Power, to jest czterysta pięćdziesiąt miliamperogodzin.
Wnioski są takie. Pojemność tych baterii jest od czterech do, do ośmiu razy mniejsza niż jest napisane, tych akumulatorków. I moim zdaniem osoby importujące tego typu akumulatorki i sprzedające je na Allegro kwalifikują się do oskarżenia o import odpadów niebezpiecznych na teren Polski. Tutaj powinna zainterweniować prokuratura, gdyż tak naprawdę e, wszystkie te akumulatorki okazały się jednym wielkim odpadem, który po prostu e, sprzedawanie go jest, e, po prostu powinno być kwalifikowane jako przestępstwo. No, czegoś takiego być nie może. E, Akumulatorek oczywiście wiadomo, każdy normalny człowiek wie, że nie bez powodu czołowi producenci akumulatorków mają pojemności rzędu dwóch i pół tysiąca miliamperogodzin. No, te cztery tysiące dziewięćset, trzy tysiące osiemset czy pięć tysięcy pięćset to po prostu jest bzdura. Natomiast jak widać, te akumulatorki nie dość, że nie mają standardowych pojemności typu właśnie dwa tysiące czy, czy dwa i pół, tylko mają pojemności rzędu pięciuset do dziewięciuset miliamperów. I to są po prostu zwykłe odpady, które kwalifikują się, no nie na śmietnik, bo je trzeba teraz będzie przetworzyć, trzeba będzie je dać od recyklingu, ktoś będzie musiał się tym zająć. One są sprzedawane za tam pewnie za dwa trzy złote na jakichś serwisach Allegro tego typu, ale są to po prostu odpady niebezpieczne i ich import powinien zostać natychmiast zakazany, a osoby nimi handlujące, proszę, omijajcie ich z daleka, bo to po prostu jest skandal, że